Cześć, jestem Piotrek.
Jestem Mateusz.
Jesteśmy z firmy Coders Mine i postaramy się dzisiaj Was przekonać, dlaczego Wasza firma powinna skorzystać z naszych szkoleń.
Piotrek, jak wygląda teraz proces pozyskania nowego programisty ABAP-a, nawet junior dewelopera?
Wydaje mi się, że są to godziny poszukiwań, kupę pieniędzy wydane na rekrutację i bardzo często z marnym skutkiem.
Jest to czas zarówno kogoś, kto zarządza kadrami, ale i kogoś, kto musi te rozmowy rekrutacyjne przeprowadzić. Przeważnie to są jacyś team liderzy albo senior ABAP deweloperzy.
I jak już pozyskamy kandydata, co dalej?
To są kolejne godziny już doświadczonych programistów ABAP, których czas dosyć sporo kosztuje, który to czas musi zostać poświęcony, żeby tego kandydata przeszkolić, żeby go nauczyć. Odrywa to tę osobę od jej bieżącej pracy, obowiązków, a samej osobie szkolonej może nie być poświęcone tyle czasu i uwagi, ile naprawdę na to potrzebuje.
Jak według Ciebie można to zmienić?
Można taką osobę oddać w ręce ludzi, którzy się tym zajmują na co dzień, którzy tę osobę dobrze przeszkolą, mają mnóstwo czasu, mają mnóstwo energii, mają do tego zapał, entuzjazm i chęci, żeby przekazać jak najbardziej solidną wiedzę takiemu kandydatowi i wtedy dostajemy gotowego junior ABAP dewelopera, który ma naprawdę mocny warsztat.
Czyli Mateusz, jak wygląda szkolenie Junior ABAP Developera wewnątrz działu firmy?
Pracuję na kodzie, który już został wyprodukowany. To jest ten pierwszy kod, z którym ma styczność, który niekoniecznie musi mieć taką jakość, jakiej byśmy pożądali. Ten kod bywa napisany proceduralnie, bywa napisany przez osoby, które się uczyły programować w ABAPie już lata temu. Niekoniecznie zależy im na tym, żeby nadążać za nowinkami, bo jednak ten język ABAP się zmienia i to na bieżąco.
Czyli chcesz powiedzieć mi, że senior ABAP developerzy piszą zły kod?
Nie mówię od razu, że piszą zły kod, ale senior ABAP deweloperzy potrafią mieć złe nawyki, albo też po prostu przez system pracy, w jakim pracują, nie zwracają uwagi, bądź też nie mają czasu na y, samą jakość tego kodu, architekturę, że przejrzystość.
Czyli myślisz, że warto się doszkalać, będąc już senior ABAP developerem?
Oczywiście, oczywiście zawsze y, można pracować nad jakością produkowanego kodu.
Dobra Mateusz, w takim razie czym możemy przekonać taką firmę, żeby wysłała do nas swoich deweloperów?
Mało kto z osób zarządzających y, teamami deweloperów zdaje sobie sprawę, że za tym idzie całkiem spora oszczędność pieniędzy, bo składa się na to oszczędność czasu, a ten czas, jak wiadomo, kosztuje. W momencie, gdy mamy dobrze wyprodukowany kod, który jest jasny i przejrzysty, ktoś, kto będzie musiał przeprowadzić na nim zmianę, nie marnuje czasu na samą analizę, żeby się w ogóle rozeznać, co tak naprawdę się dzieje.
Tak jak słyszeliście, uczymy Junior ABAP deweloperów, jak również doszkalamy ABAP deweloperów i senior ABAP deweloperów.
Bo nigdy nie jest za późno, żeby się doszkalać i rozwijać, niekoniecznie pod względem samym warsztatowym, ale również sama zmiana nastawienia i podejścia do kodu może naprawdę wiele zmienić.
Dlatego zapraszamy na naszą stronę internetową w w w kropka coders mine kropka p l. Zapraszam do kontaktu i na kurs.